Rozdział szósty. Obróbka materiałów. Zestawmy sobie teraz te punkty, które warto będzie przypomnieć, abyśmy się nie pogubili w dalszym toku rozumowania. A zatem stwierdziliśmy, że ponieważ organizm nasz składa się z białek, węglowodanów i tłuszczów, to oczywiście tych właśnie składników trzeba będzie dostarczać, kiedy wyłoni się kwestia wzrostu, czyli powiększenia masy ciała lub odbudowy, czyli remontów zużytych części. To też na dobrą sprawę wszystkie pokarmy dla organizmu pożyteczne z tych właśnie związków się składają. Nie jest tylko jeszcze zupełnie jasne, po co te substancje, któreśmy pobrali, mają być przemieniane. Jednej z pierwszych wskazówek na konieczność przemiany dostarczyła nam uwaga z poprzedniego rozdziału, że przecież budowanie odbywa się w całym ciele, w każdej jego części, zaś pokarm przełknięty zalega co najwyżej w żołądku czy jelicie. Istnieją wprawdzie i takie zwierzęta, zresztą nieliczne, u których to ostatnie tak dokładnie rozgałęzia się po całym ciele, iż nie ma bodaj zakątka, gdzieby jakaś jego odnoga nie dotarła. I tam jednak istniałby jeszcze problem przeniknięcia pokarmu z wnętrza jelita do tkanek ciała. U większości zwierząt jednak i u ludzi przewód pokarmowy jest zwykłą, niezbyt szeroką rurą. Pożywienie czasowo tam przebywające znajduje się jeszcze daleko od miejsc, gdzie może być przez organizm zużytkowane. Każdy zaś pojmie chyba łatwo, iż żadna wieś czy miasto nie byłyby zaopatrzone, gdyby na przykład w podziemiach głównych składów państwowej centrali handlowej znajdowały się wprawdzie wielkie ilości towarów, ale za to w sklepach nie było nic do kupienia. Pokarm w żołądku lub jelicie jest więc jeszcze dla tego, co go spożył, bezwartościowy. Aby ciało mogło zeń korzystać, musi wprzódy być rozniesiony przez krew po całym organizmie. Ale tu zjawia się pierwszy ciężki szkopuł. Krew roznieść rozniesie, ale jak się ma pokarm do owej krwi dostać? Na tym rozważaniu zakończyliśmy właśnie rozdział poprzedni. Najprostszym rozwiązaniem kwestii byłoby, aby owo pożywienie przesiąknęło przez ściankę jelita i w ten sposób dostawało się do krwi. Oczywiście, ale cóż, kiedy sami wiecie, że przesiąkać mogą ciała rozpuszczone, a olbrzymia większość pokarmów albo wcale, albo tylko z trudnością roztwarza się w wodzie.
A w dodatku, jeśli nawet się rozpuści, to daje roztwory nie takie czyste i klarowne, jak na przykład cukier czy sól, że jedynie po smaku można poznać, iż w tej wodzie jest coś rozpuszczone. Ale najczęściej jakieś kleiste, śluzowate, lepkie. Takie zaś, jak prawdopodobnie wiecie z doświadczenia, nie tylko przez błony zwierzęce przesiąkać nie chcą, ale nawet przez zwykłą watę na lejku niełatwo dają się odsączyć. Dlatego to na owo przesiąkanie liczyć wiele nie można. Spróbujmy wyjaśnić sobie przyczynę podobnego stanu rzeczy. Pamiętacie może, jak niedawno wspominałem, że dowolna substancja jednorodna, a więc pierwiastek, daje się rozdzielić na niezwykle drobniusieńkie cząstki zwane atomami, a te dopiero łącząc się między sobą w różnych stosunkach i konfiguracjach tworzą te najrozmaitsze związki, jakie spotykamy na świecie. Otóż widzicie, owe tłuszcze, większość węglowodanów, ale przede wszystkim białka, to już nie zaledwie kilka czy kilkanaście w jakiś tam deseń połączonych atomów, lecz całe ich pułki czy dywizje składające się z kilku czy kilkunastu tysięcy. Pomyślcie więc proszę, jeżeli najdrobniejsza część jakiegoś białka składa się powiedzmy z dziesięciu tysięcy atomów, to chociaż są one bardzo małe, jednak dziesięć tysięcy zawsze już pewną pojemność stanowi. Nie przeczę, iż w ściankach jelita są drobne pory, przez które z łatwością ciała o niedużej ilości atomów, jak sól czy cukier, przesiąkają, ale najmniejsza nawet cząsteczka białek, tłuszczów czy niektórych węglowodanów, jak na przykład mąki, jest po prostu zbyt duża, aby się przez nie w ogóle przecisnąć mogła. Sądzę, iż z łatwością dacie radę, dacie dobrą radę. Porozbijać to wszystko na poszczególne atomy, te maleństwa z łatwością przejdą przez pory jelita, krew je rozniesie, rozniesie gdzie trzeba i aha, spodziewałem się, że tu się zatrzymacie. Przypomnieliście sobie, jak właśnie w poprzednim rozdziale informowałem, że już nie tylko ciało ludzkie czy zwierzęce, ale nawet znacznie sprawniejsze pod względem zdolności do przeróbek chemicznych ciało rośliny poszczególnych atomów wiązać ze sobą nie potrafi. Pamiętacie zaś może, iż umieją to robić jedynie niektóre bakterie.
Gdyby więc w ten sposób, jak proponowaliście, przerobić pobrane do przewodu pokarmowego pożywienie, to wyglądałoby to tak, jak gdyby ktoś, nie mogąc wnieść przez wąskie drzwi na salę koncertową zbyt wielkiego fortepianu, porąbał go siekierą na drobne trzaseczki i wszystko pieczołowicie starannie zebrawszy, ułożył w kupce na estradzie. Myślę, że ani wirtuoz, ani słuchacze wiele by z tego pożytku nie odnieśli, mimo iż nawet odrobiny instrumentu by nie zabrakło. Są jednak sposoby załatwienia tej sprawy inaczej. Posłuchajcie na ten temat następującej historyjki. Przezorny chomik pragnie zainstalować w swej dość obszernej no- norce pojemną szafę na zapasy zimowe, wielki zegar oraz olbrzymie organy. Wszystkie te przedmioty przywieziono mu i wyładowano przed wejściem do nory, lecz gospodarz, który wszystko dokładnie obmierzył, jeżeli chodzi o wnętrze mieszkania, nie przewidział, iż nie będzie ich można przeciągnąć przez wąski korytarz wejściowy. Kiedy tak stoi i frasuje się, podchodzi do niego przyjaciel bocian i pyta, czym się tak kłopocze? A dowiedziawszy się o przyczynie, powiada: przecież to prosta rzecz, zaraz porozbijam dziobem te twoje meble na takie kawałeczki, że nawet przez dziurkę od klucza będziesz je mógł przesunąć i wszystko to zaraz zaniesiemy do mieszkania. Ucieszony chomik zgodził się i już mieli przystąpić do dzieła, gdy powstrzymała ich jaskółka. Stójcie, mówi, a czy ty, bocianie, potrafisz później z tych okruchów zbudować tam wewnątrz organy, zegar i szafę? No nie, odrzekł bocian, jak ja to porąbię, to nikt z tego już nic nie złoży. Na takie diktum chomik zafrasował się jeszcze bardziej, nie chciał bowiem zniszczyć swoich mebli, za które zapłacił przecie sporo grosza. Wtedy powiedziała jaskółka: widzicie, tych mebli nie trzeba rozbijać, a powinno się je rozebrać w miejscach złączeń. Ja tego nie umiem zrobić, poprosimy jednak stolarza dzięcioła, on wykona to najlepiej. Rzeczywiście, przyszedł dzięcioł, wykręcił tylko kilka śrubek i szafa sama rozpadła się na części, które już z łatwością wniesiono do komory właściciela i szybko złożono z powrotem.
No a teraz organy, prosi chomik. Nie, odpowiada dzięcioł, na tym się nie znam, tego ani ruszyć nie potrafię. Od instrumentów muzycznych specjalistą jest kos. Poprosili kosa i ten wykonał rzecz całą szybko i zgrabnie. To za jednym zamachem bądź łaskaw rozebrać i zegar, prosi chomik. Nie, powiada kos, od tego są zegarmistrze. Ja o tym nawet pojęcia nie mam. Zwróć się do Puszczyka. I ten dopiero spełnił żądanie gospodarza. W ten sposób wszystkie trzy meble, niepopsute, całe i zdatne do dalszego użytku, znalazły się po drugiej stronie wąskiego korytarza. Wszystko to pięknie, bajeczka bajeczką, któż jednak w przewodzie pokarmowym spełniać będzie rolę tych zręcznych specjalistów od rozbierania i składania mebli? Nie, tym razem już węglowodanów, tłuszczy i białek. Zaraz was poinformuję. Są to różne fermenty soków trawiennych. Bliższą prezentację jednak tych interesujących związków zaraz przeprowadzimy.